Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, dzisiaj odcinek specjalny, troszeczkę polityczny, aczkolwiek na tym kanale nie miało być polityki, no ale mamy wyjątkowe zdarzenie, e, które jest porównywalne, można by powiedzieć, z wywołaniem e, trzeciej wojny światowej, no bo żaden konflikt nie był tak aż istotny po e, zakończeniu drugiej wojny światowej, jak konflikt e, na Ukrainie. Dzisiaj dlatego robię odcinek specjalny, żeby porozmawiać, a nie ukryć się gdzieś w mysiej dziurze, jak to robi większość kryptoznawców, krypto-youtuberów i najróżniejszych innych ludzi, którzy mówią o czymś innym w ogóle mało istotnym, a nie mówią, jakie są fakty i co te fakty zmieniają na rynku kryptowalut i jakie będą miały znaczenie. Nawet dzisiaj usłyszałem na jednym z kanałów, że w końcu pan zobaczył, że projekty kryptowalutowe, które powstają w dzisiejszych czasach, to to, co ja mówię od jakiegoś czasu na moim kanale, nabijanie ludzi w butelkę i sprzedawanie im marzeń. No nie wiem, kiedy przyszły te refleksje i to dlaczego tak późno, bo sprzedaje się ludziom po prostu gówno shit i, i różne inne rzeczy, a oprócz tego do tego przykładają rękę niektórzy youtuberzy. I ja nie będę tutaj dzisiaj rozkminiał, którzy, co i jak. Mam nadzieję, że wy wyciągniecie wnioski sobie sami, bo ja uważam, że moi widzowie są mega inteligentni i potrafią wiele rzeczy przekalkulować i przemyśleć i dobrze podjąć decyzję. Brakuje też dzisiaj tych super znawców i rysowników, szkicowników i wykreślaczy, którzy obłędnie, namiętnie i nie wiem, kurwa jeszcze jak starali się nam wpoić pewne kreski, górki, dołki, przecinania, ścinania i inne różne, jak to można powiedzieć, chuje muje. No niestety dzisiaj jest ostro, bo ostry jest temat, moi drodzy, i energia, która jest we mnie, jest naprawdę eksplodujący wulkan. I przepraszam za to, że dzisiaj będzie tak ostro na tym kanale. Ale chcę powiedzieć po prostu mega prawdę, jaka jest, jaka jest rzeczywistość. Nie zamknąć oczy i czekać na to, kiedy e, będziemy mieli ponowne wzrosty na rynku kryptowalut i później chełpić się tym, że będę rozrysowywał coś albo mówił, e, trzeba było sprzedawać, jak była na to pora, albo trzeba było e, zrobić to i tamto, albo trzeba było to i to. Mm, wiecie, e, to jest płytkie i, i, i mało po prostu e, fajne. Ja uważam, że trzeba adekwatnie postawić swój wizerunek, swoją rację, swoje przekonania i powiedzieć jasno i czytelnie, jak się widzi pewną sytuację. Ja na tym kanale to robię i będę to robił i dzisiejszy, dzisiejsza audycja, dzisiejszy filmik jest poświęcony mojej wizji i mojej interpretacji to, co się dzieje w ogóle globalnie na świecie, razem z konfliktem na czele na Ukrainie. Wszyscy dobrze wiemy, że ten konflikt zaczął dzisiaj się nad ranem. Ta eskalacja Putina przybrała już naprawdę na sile i zaczął atakować te wszystkie lokacje na Ukrainie. Sądząc, że robi i wyzwala Ukrainę spod jakiejś siły, złej siły. Nie wiem nawet, jak to wytłumaczyć, bo dla mnie Putin to po prostu człowiek, który nie jest zdrowy na umyśle, człowiek, który nie potrafi mm, jasno i klarownie spojrzeć na sytuację, jaka doprowadzi Rosję, jeżeli on mm, mówi o e, rozpadzie Z S R R i o komunistycznej Ukrainie. E, moi drodzy, jest to naprawdę ogromny strach i panika i Musieli, musimy sobie zdać z tego sprawę, że to jest całkiem blisko nas, niestety, całkiem blisko Polski. Zakusy Putina są tak ogromne, że jego szarlataństwo jest po prostu nie do opisania. To, co on może zrobić, drży cały świat, moi drodzy. I ten konflikt może naprawdę być zapalnikiem czegoś olbrzymiego i wielkiego. I chciałbym dzisiaj pokazać Wam, jak wygląda świat kryptowalut. Z jednej strony mówiło się, że świat kryptowalut jest niezależny od rynków fiducjonarnych, pieniędzy, rynków finansowych, giełd i tak dalej, ale z drugiej strony to idzie w tym samym kierunku, co i ta reszta. E, aczkolwiek waluty takie jak dolar, e, funt, e, e, euro, e, funt szwajcarski zyskują na wartości. Dlaczego? Dla, dlatego, że w czasie konfliktów i e, różnych zdarzeń e, wojennych liczy się gotówka, moi drodzy. Nie liczy się to, ile ma ktoś w portfelu Ethereum czy Bitcoina. I trzeba to sobie zrozumieć i przemyśleć w stosunku do tego. I nie mówię tutaj, żeby sprzedawać, Bóg wie, teraz w takich dołkach czy spadkach swoich kryptowalut. Ale jeżeli ktoś myśli nad podjęciem inwestycji, to naprawdę grubo się trzeba zastanowić, w którym momencie tą decyzję podjąć. To nie jest czas, żeby dzisiaj po takim jednodniowym spadku, mówię w przestrzeni tygodnia, tak? Bo mieliśmy wczoraj odbicie po dziewięć do dziesięciu procent, dzisiaj mamy spadki rzędu dwudziestu procent i więcej. Jak spojrzymy tutaj, dobrze się trzymają stablecoiny, ta stabilna waluta, która zapewnia po prostu płynność i możliwość zakupu różnych rzeczy. Moi drodzy, nie, nie oszukujmy się, że ludzie w panice, i to było już do zauważenia w Kanadzie, wycofywali swoje pieniądze z banków i to samo będzie w Europie. Jeżeli konflikt nabierze jeszcze większej mocy, to wszyscy, którzy mają gdzieś ulokowane pieniądze, będą je wycofali, wycofywać. Dlatego, że będą zabezpieczać swoje dobra materialne poprzez ucieczkę z danego kraju, przemieszczanie się, a Takim celom są potrzebne gotówka, pieniądze na ręku. Nikt nie będzie się bawił w przesyłanie kryptowalut na telefon, czy adresów e, kryptowalutowych, czy Ethereum, czy innych, tylko każdy będzie żądał jasnej i wyraźnej zapłaty za dobra materialne. Czy to będzie sklep, czy to będzie, nie wiem, prom, czy to będzie samolot, czy będzie inna rzecz. No, na razie jest to po prostu główny środek naszej, naszego życia, tak? Dlaczego odcinek specjalny? Dlatego, że chciałbym Wam powiedzieć, że dużo osób odzywa się i mówi o tym, żeby powoli, stopniowo wchodzić w świat kryptowalut, bo jest ku temu okazja. I ja nie twierdzę, że tak nie jest. Aczkolwiek chciałbym przestrzec wszystkich, którzy maksymalnie chcą zakupić od razu za cały swój wkład jednorazowo pakiet kryptowalut, to podzieliłbym to na kilkanaście wejść małymi jakimiś kwotami powoli wchodząc w ten świat. Niektórzy mówią o tym, że konflikt będzie jakiś wygaszany i wtedy będziemy mieli duże odbicie. Jest wróżone już powrót hossy, powrót takiego, można powiedzieć, spokoju na rynki. Ale, moi drodzy, zanim to nastąpi, będziemy mieli na pewno jeszcze gwałtowne spadki i odreagowania różne. I czasami będzie to jazda bez trzymanki, raz w górę, raz w dół. I z tego sobie trzeba też zdawać sprawę. I moim zdaniem kanały YouTube'owe, które propagują, nie wiem, inwestowanie w kryptowaluty, które przedstawiają, przepraszam Was, ale tu piszą na mojej grupie ludzie, którzy wspierają mój kanał, którzy wspiera-, pokazują, jak inwestować, pokazują różne inne rzeczy, powinni jasno określić się i powiedzieć, że mamy po prostu ostre, ostre spadki na rynku i trzeba by było się wstrzymać z inwestycjami. To nie jest czas na to, żeby przedstawiać różnych ludzi i różne projekty kryptowalutowe i pokazywać, że coś się rozwija w przestrzeni kryptowalut, moi drodzy. Oczywiście rozwija się N F T, będzie, jak ja powiedziałem na swoim kanale, nic nie jest w stanie zatrzymać pewnych cykli, tak? Jeżeli firma kryptograficzna, która prowadzi jakiś projekt, a jest to daleko gdzieś od granic tutaj wschodniej flanki NATO, no to przecież oni nie zamkną dzisiaj siedzib firmy i zakończą projekt kryptowalutowy. Oni będą nadal pracować i wdrażać te wszystkie rzeczy, które są zgodnie z harmonogramem przewidywane. I z tego również trzeba sobie zdać sprawę. To, co widzimy na rynkach kryptowalutowych, to jest spekulacja, moi drodzy. Panika. Ludzie wyprzedają się po prostu, wycofują swoje pieniądze. Czasami to jest tak gwałtowne, spowodowane po prostu tym przekazem medialnym, tak? Bombardowaniami, zabijaniem ludzi i różnymi innymi rzeczami. I to jest oczywiste, oczywistość i nie ma co, co z tym dyskutować, czy to jest normalne, czy nienormalne.
Po prostu tak się dzieje. Kiedy mieliśmy konflikty e, światowe, e, najbardziej na wartości zyskiwało złoto i pieniądz, który mieliśmy w kieszeni. Tym to się liczyło. Można było sobie kupić tym wolność, można było kupić sobie wszystko za to. Drugim aspektem, o którym chciałbym dzisiaj poruszyć, no to jest też Putin i mm, świat, który chce go odciąć od systemu bankowego, czyli SWIFT. Wszyscy mówią, że to będzie głównym hamulcem do tego, żeby Putin zaprzestał działań na Ukrainie. Czy to będzie rzeczywiście tym hamulcem, który to zahamuje? Nie wiem. Moi drodzy, może to dziwnie zabrzmi, ale to jest moje tylko tutaj spostrzeżenie, mój pewien punkt widzenia. Pojawił się tam C Z Binance i w jaki sposób ma uregulować pewne zasady działania kryptowalut w Rosji. Moim zdaniem Putin zdaje sobie z tego sprawę, że będzie mógł działać na platformie kryptowalutowej. A więc wiele rzeczy będzie załatwiał poprzez rynek kryptowalutowy. I nikt, nikt naprawdę w dzisiejszych czasach nie będzie mógł tego sprawdzić w stu procentach. A będzie wiele osób chętnych, żeby te kryptowaluty Rosji sprzedawać, uwierzcie mi naprawdę, bo będą szły za tym ogromne, ogromne pieniądze. I nie mówię tutaj o małych giełdach kryptowalutowych czy o małych inwestorach. Mówię tu o ludziach, którzy handlują kryptowalutami, uzyskując ogromne, ogromne zwroty ze swoich inwestycji. I takich ludzi jest ogrom. Nawet był ostatnio na Whale Alert komunikat o dwudziestu milionach dolarów przesyłanych na giełdę O K E X. W tym oto czasie, kiedy mm, mamy zawieruchę na Ukrainie, ktoś inwestuje dwadzieścia milionów dolarów, wpłaca na giełdę O K E X. Nie wiadomo, co będzie kupowane na tej giełdzie O K E X, bo nikt nie ma na to względu, ani nikt nie ma takich raportów, tak? Jest tylko podane, że z nieznajomego portfela zostały przesłane środki na giełdę O K E X. I z tego trzeba sobie też zdawać sprawę, że w dzisiejszych czasach mamy w ogóle inne mm, zaplecze, e, można powiedzieć, gospodarczo-finansowe, niż to było kiedyś w, w tamtych czasach. Kiedyś te sankcje byłyby na pewno o wiele, wiele, wiele straszniejsze niż są one w dzisiejszych czasach. Mam nadzieję, że Wy śledzicie na bieżąco to, co dzieje się i nie wpadacie w taki stan paniki, strachu i sprzedajecie to wszystko ze stratami. Jest to najbardziej głupsza rzecz, jaka mogłaby Wam się przydarzyć. Ja wiem, że wygląda to bardzo, bardzo, bardzo źle, kiedy patrzymy, że to jest takie gwałtowne spadki, na przykład Ethereum ląduje o jedenaście procent. Bitcoin był prawie dziesięć procent. To nie napawa optymizmem i na pewno nie budzi zaufania do świata kryptowalut. Ale moi drodzy, jeżeli przetrwamy tutaj ten, to zawirowanie, które jest teraz w świecie finansowym, bo i giełdy też również tracą na wartości, mówię, zyskują te waluty fiducjonarne, które są wykładnikiem Twojego majątku tak naprawdę w czasie wojny. Jeżeli przetrwamy te zawirowania, zawirowania tutaj wojenne, które pojawiły się tutaj na wschodniej flance NATO, jeżeli rzeczywiście doprowadzi, doprowadzi się do tego, że Putin zaprzestanie swoich działań na Ukrainie, to moim zdaniem będziemy mieli ogromne odreagowanie na rynku kryptowalut. Dlaczego? Dlatego, że ludzie, którzy wycofali swoje pieniądze, będą chcieli je ponownie ulokować. Pojawią się tu firmy, pojawią się wtedy takie wiadomości, że Bitcoin będzie kosztował sto tysięcy do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. I wspomnijcie moje słowa. Oczywiście jest ten warunkiem ustabilizowania się sytuacji na Ukrainie. Jeżeli to nie nastąpi, no to nie będziemy mieli w ogóle o czym mówić na razie o żadnych wzrostach. I te przewidywania, które pojawiały się na różnych komentarzach, że Bitcoin może spaść do dziesięciu tysięcy, wydają się w dzisiejszym, dzisiejszym dniu całkiem możliwe, moi drodzy. I powiem Wam, że jeżeli to będzie szło w dalszą stronę i eskalacja będzie następowała, to naprawdę rynek kryptowalut i rynek giełdowy skurczy się ogromnie. Zresztą giełda na, w Rosji spadła o trzydzieści trzy procent. A więc to pokazuje, jaki jest potencjał, kiedy są zawirowania wojenne. Nie liczy się wtedy nic, moi drodzy. Nie patrzyłem na cenę złota, ale ono i tak powędrowało dosyć wysoko, a cena za baryłkę ropy przekracza już ponad sto dolarów. A więc e, wszyscy, którzy operujemy e, pieniędzmi fiducjonarnymi na, na, w naszym życiu, tak, e, odczujemy na pewno te zmiany e, w swoich portfelach, tak? To będzie żywność, paliwo i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby powiedzieć troszkę plusów na dzień dzisiejszy, to powiem Wam tak, że ktoś, kto ma dzisiaj wolne środki i zna to powiedzenie, że zainwestuj tyle, ile możesz stracić i zrobi to mądrze, z głową, pewnymi etapami, zainwestuje te pieniądze w różne projekty kryptowalutowe. Ja nie będę dzisiaj mówił, bo część ludzi tylko będzie inwestował w Bitcoina i Ethereum, część ludzi będzie inwestował w Solanę i w inne rzeczy. Żeby Wam pokazać, jak to wygląda, to zerknijcie sobie to tak mniej więcej. Część ludzi będzie kupowało Cardano, Solano, Solana i tak dalej. Jakbyśmy spojrzeli, ja mówiłem o zero przecinek osiem na Cardano, że to będzie super fantastyczny wynik, jaki można będzie osiągnąć i kupić. Ktoś do mnie napisał, że jeżeli będzie wojna i konflikt na Ukrainie, Cardano spadnie do zero, czyli do pięćdziesięciu centów i jest to realny, można powiedzieć, scenariusz. Dziś siedemdziesiąt siedem centów.
Uśredniając tę cenę, można by było zacząć kupować właśnie to Cardano w tym momencie. Ale to nie jest żadna moja porada, czy ja nikomu nie mówię, żeby kupował Cardano czy inną kryptowalutę. Ja coś też sobie ustawiłem, jakieś niskie poziomy za jakieś tam, nie wiem, trzysta dolarów i, i będę starał się coś dorzucać z tyle, ile będę mógł po prostu. Ale mm, robię to w, na niskich ustawionych pułapach cenowych. Nie wchodzę teraz w tym momencie w rynek, kiedy nie wyjaśniło się po pierwszej dobie tej eskalacji, co będzie dalej. I chciałbym, żebyście w komentarzach napisali swoje odczucia, jak wy to widzicie, jak wy widzicie zagrożenie e, e, wobec naszego kraju poprzez e, atak Putina na Ukrainę. Jak wy widzicie w ogóle rynek inwestycyjny dalej kryptowalut. No bo przecież ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok miał być ogromnym motorem napędowym nowego internetu Web trzy i metaversa. Miało powstać DeFi dwa zero, które miało w ogóle zmienić istotę i, i napływ dużych instytucji do tego e, e, świata zdecentralizowanych finansów. No niestety e, po kiepskim styczniu mamy okropny luty. Wszyscy mówią, że marzec powinien zmienić nam e, tą sytuację, ale nie zmieni on na pewno, kiedy nie zmieni się sytuacja na Ukrainie, kiedy Putin po prostu wycofa swoje wojska z powrotem do siebie, do Rosji. <clears throat> Mówiąc teraz jeszcze o, o pewnych rzeczach, które są związane z tym wszystkim, chciałbym Was również ostrzec przed takimi różnymi rzeczami, które pojawiają się w sferze tu medialnej. Nie bądźcie mm, po prostu ludźmi, którzy kupują wszystko, co im się pisze i mówi. Czasami warto poczekać kilkanaście godzin, warto zdefiniować, przewertować, poczekać, zobaczyć to, co jest, później okazuje się czasami fake newsem lub jakąś nieprawdziwą wiadomością. Będzie tego naprawdę sporo w ciągu tych, tych dni, które teraz nastąpią, bo jest ogromna panika i strach. I ja się temu nie dziwię, moi drodzy. Sam odczuwam lekkie drżenie nóg, kiedy pomyślę, że Putin ma zakusy ataku na kraje bałtyckie, a później Polskę i Rumunię, a więc no, trzeba sobie z tego zdawać sprawę. I dlatego dzisiaj ten odcinek specjalny chciałem się podzielić moimi tutaj odczuciami na temat właśnie tego, tej sytuacji na Ukrainie i i tego, co się może wydarzyć w świecie kryptowalut. Oczywiście ja nic nie sprzedałem ze swoich portfeli, ze swoich rzeczy. Wszystko mam tak, jak było. Zresztą pokażę Wam to, żeby nie było. Na moim portfelu tutaj kryptoemerytura z rekinem biznesu dopłaciłem sobie sto dwadzieścia dolarów. Moi drodzy, wygląda to w, w tym momencie tak, że tu mamy na Gate kropka i o ponad dwanaście procent straty na tym, a wallet wygląda tak, żeby Wam pokazać, tysiąc piętnaście, ale sto dwadzieścia dopłaciłem i ustawiłem sobie zakup Breeze, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. To jest, można powiedzieć, konkurent B S C na sieci Binance Smart Chain, teraz już w ogóle inaczej nazywającej się, no bo przecież wiemy, że przeszło to innowacje. Szukam tego, żeby Wam pokazać. O, jest tutaj. Ja sobie tu ustawiłem wejście dosyć nisko na cztery trzy pięć zero. Takie jest moje wejście. Zresztą pokażę Wam, żeby nie było, że rekin nie pokazuje. Proszę bardzo, ustawione jest tutaj wejście za sto dwadzieścia dwa dolary. I poczekam sobie i tyle jestem skłonny po prostu ewentualnie stracić i tyle mogłem sobie pozwolić na dzień dzisiejszy, żeby ustawić sobie pozycję. Zobaczymy, jak będzie dalej, jak będzie się rozwijała sytuacja. Jeżeli nie otworzy mi się ta pozycja, będę myślał dalej. Reszta leży, spokojnie czeka sobie na portfelu na lepsze czasy. W dniu dzisiejszym, no to sami widzicie, nie jest to dobry moment, żeby cokolwiek ruszać i cokolwiek zmieniać. Ale to na moim kanale Wam mówiłem i mówię cały czas. To nie jest tak, jak się kupuje to na różnych kanałach, że zostaniesz multimilionerem i zostaniesz bogaczem, bo zainwestowałeś w kryptowaluty i wszedłeś w rynek, który zrobił kilku ludzi milionerami. Te bajki, moi drodzy, mam nadzieję, że przestaną po tym czymś i, i, istnieć i naprawdę zobaczycie, przetrzecie dzisiaj oczy i zobaczycie, jaka jest prawda, którą Wam się sprzedaje. Dzięki serdecznie za dzisiaj, za obecność na live'ie. Dziękuję za wsparcie mojego kanału. Przybywa trochę ludzi, którzy chcą tworzyć ten kanał, którzy wspierają go, klikając ten guziczek wesprzyj. Jeżeli ktoś wspiera mój kanał, proszę napisać do mnie priv, ja go wtedy dodaję do tej naszego serwera dla członków wspierających kanał. Tam będą różne inne dodatki w zamian za to, że ludzie mnie wspierają, bo ja potrafię się podzielić pewną informacją, pewnym zagadnieniem dla tych, którzy chcą, żeby to się rozrastało i budowało się coś więcej, tak? Żeby była mówiona prawda, jaką jest, żeby było pokazywane, jak rzeczywiście wygląda świat kryptowalut, a nie rozrysowywało się dziwne scenariusze i Na dwoje, na dwoje babka wróżyło. Dzisiaj się mówi, a może jak nie będzie tak, to będzie w tą stronę, a jak nie będzie w tą, to będzie w tamtą. No zawsze musi kurwa w którąś stronę być. No zazwyczaj jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w którą. E, albo w górę, albo w dół. Ja nigdy te, takich decyzji nikomu nie rzucałem na plecy czy na barki. Mówiłem jasno, każdy jest indywidualnym inwestorem i wie, kiedy ma zainwestować, powinien to przeanalizować, zrobić research i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Bo psu na budę te wszystkie kurwa wyliczanki, wykreślanki i, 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 i różne inne rzeczy, te stock to flow i, i, i jeszcze chu wie, co jeszcze, kiedy jest jeden, jedno wydarzenie w świecie i po prostu burzy wszystkie mury i wszystkie teorie, analizy i Bóg wie co jeszcze. A więc tym akcentem kończę na dzisiaj. Serdecznie zapraszam do następny odcinek. Dzięki, cześć.